Siemano strzelcy, tu Kons HFTONE. Rozpoczyna się nowy sezon strzelecki. Czas więc zaplanować, gdzie strzelać w 2025 roku. Dla tych z Was, którzy po raz pierwszy odwiedzają kanał HFTONE, strzelectwo terenowe Hunter Field Target, potocznie zwane HFT, to strzelanie w terenie do metalowych, reaktywnych figurek, które mają swoje strefy trafienia, zwane hit zone.
No, ledwo, ledwo. 2-1.
Trafienie idealnie w środek przewraca figurkę i strzelec zdobywa punkty. Czasem jest to 2 lub 1 punkt za trafienie i przewrócenie figurki. Dodatkowo punktowane jest także trafienie samej figurki, jeśli punktacja to 2, 1 i 0.
Jedyneczkę tam pisz.
Typowy tor HFT składa się z 30 lub 40 figurek. W zależności od ilości uczestników mogą być rozmieszczone po dwie na każdym stanowisku lub tylko jedna figurka na stanowisku przy mniejszej ilości strzelców. Stanowisko, gdzie strzelec oddaje strzał, jest zaznaczone palikiem, na którym można oprzeć pneumatyka. Ważne, aby wiatrówka miała tylko jeden punkt styczności z podłożem. Figurki mogą być umieszczone na dystansie od 7 do 42 metra. Zadaniem strzelca jest rozpocząć strzelanie z wyznaczonego miejsca, określić dystans, patrząc przez lunetę i celnie trafić. W HFT nie można regulować ustawień lunety, co utrudnia określenie odległości. Da się to jednak zrobić i strzelcy potrafią określić taki dystans praktycznie do 1 metra. Na koniec zawodów punkty za trafienia są sumowane i wygrywają trzej najlepsi strzelcy swojej kategorii. Dostępne macie HFT1 dla wiatrówek napędzanych powietrzem typu PCP oraz HFT2 dla wiatrówek sprężynowych. Dodatkowo, często po zawodach jest losowanie, w którym można wygrać ciekawe nagrody. Jeśli więc macie wolną niedzielę i wiatrówkę sprężynową lub PCP w limicie do 16,3 Joule wyposażoną w lunetę, śmiało możecie wpaść w dogodnym dla Was terminie i miejscu. Podpowiem, że praktycznie wszyscy strzelcy używają kalibru 4,5 mm ze względu na mały opad śrutu na dalekich dystansach w porównaniu do np. kalibru 5,5. Natomiast kalibry 5,5 i inne są dopuszczalne, byle się zmieścić w limicie energii. Podsumowując, nie trzeba należeć do żadnego klubu, ani mieć żadnych zezwoleń. Wystarczy być pełnoletnim lub przyjechać z opiekunem i własną wiatrówką. Można też strzelać wspólnie z jednej wiatrówki. Takie zawody to super zabawa i czysta przyjemność. Zatem, gdzie strzelać w 2025 roku?
W tym roku jest sporo wydarzeń związanych z Hunter Field Target. Na mapie Polski zaznaczę teraz miejsca, gdzie najczęściej będą organizowane zawody w strzelectwie terenowym Hunter Field Target. Takimi najciekawszymi miejscami w sezonie 2025 będą Poznań, Kalety, Międzyrzecze Górne. Do tego jeszcze inne lokalizacje, gdzie pojawiają się zawody w strzelaniu pneumatycznym Hunter Field Target. Czyli będzie to Mikstat, Warszawa, Borowo, Dzierżno lub Łódź. Warto też wspomnieć o okolicach Ostrawy, gdzie nasi sąsiedzi Czesi również strzelają Hunter Field Target w miejscowości Bohumin, tuż przy granicy z Polską. Oczywiście, to nie jest lista zamknięta. W trakcie sezonu mogą pojawiać się też inne lokalizacje. Warto zatem śledzić moją stronę HFTONE, gdzie jest kalendarz razem z terminarzem. Każdy, myślę, znajdzie coś koło siebie i dla siebie. Jak ktoś lubi rywalizację i podróżowanie, może wziąć udział w całym pucharze PFTA rozrzuconym dosłownie w całej Polsce. Polish Field Target Association to organizacja zrzeszająca strzelców z całej Polski. Opłacając jednorazowo niewielką składkę, każdy może zostać jej członkiem i otrzyma zniżkę na zawody organizowane właśnie pod szyldem PFTA. Takich zawodów w 2025 roku będzie trochę w całej Polsce, rozpoczynając od marca, potem maj, czerwiec, sierpień, wrzesień i na końcu zawody w październiku. Jeśli ktoś z Was jest chętny, zapraszam bezpośrednio do odwiedzenia strony PFT po więcej szczegółów oraz dokładny terminarz organizowanych przez nich zawodów. Oczywiście nie trzeba być członkiem PFTA, żeby jechać na zawody przez nich organizowane. Ja czasem też jeżdżę. Zawsze możecie sobie wybrać, co i gdzie na daną chwilę Wam pasuje lub odbędzie się w Waszej okolicy. Zapisać się i przyjechać nawet w formie pierwszego treningu. Zawsze ktoś bardziej doświadczony będzie w grupie i podpowie, co robić, jak strzelać i czego unikać. Z najważniejszych imprez HFT można wymienić te organizowane przez grupę Beskid Target, która w tym roku będzie organizowała zawody w terminach marzec, maj, lipiec, październik i grudzień. Natomiast grupa Hunter ze Śląska będzie organizowała w tej okolicy zaznaczonej na mapie zawody w kilku lokalizacjach w czerwcu, lipcu, sierpniu, wrześniu i listopadzie. W Poznaniu prężnie działająca grupa WSST na Forcie Poznań zorganizuje zawody w kwietniu, maju, czerwcu, lipcu, sierpniu, wrześniu, a nawet październiku. Jak zatem widzicie, praktycznie co miesiąc można się wybrać na strzelanie z wiatrówki. To super opcja na spędzenie czasu poza domem, oderwania się od codzienności. I wcale nie musicie jechać na wszystkie, wybierzcie sobie te najbliższe dla Was.
Przykładowo ja z Krakowa na pewno wybiorę się do Bohumina, Kalet, być może także Borowo nad morzem, no i oczywiście Międzyrzecze Górne. Do tego prawdopodobnie zawody u sąsiadów, Mistrzostwa Czech, być może Mistrzostwa Słowacji, a także możliwe Mistrzostwa Europy na Węgrzech. Dlatego szkoda marnować śrut na strzelanie do tarczy, jak można postrzelać w terenie, na torze z figurkami. Gwarantuję świetną zabawę. Jak liczone są punkty w strzelectwie terenowym Hunter Field Target? No więc organizator przed zawodami decyduje o stosowanej punktacji. Może to być 2-1-0 lub 1-0. W pierwszym przypadku strzelec zdobywa 2 punkty za trafienie i przewrócenie figurki. 1 punkt przyznawany jest za trafienie figurki w blachę i 0 za nietrafienie figurki w ogóle. W drugiej punktacji stosowanej podczas na przykład Mistrzostw Europy lub w obecnie trwającym Pucharze Zimowym są tylko punkty za przewrócenie, czyli trafienie i przewrócenie daje 1 punkt, a trafienie w blachę lub pudło, tak zwane pudło, nie daje żadnych punktów. Stosowanie jednej z wymienionych punktacji było przedmiotem wielu dyskusji. Teoretycznie w pierwszej opcji, czyli 2-1-0, strzelcy z mniejszym doświadczeniem mogą bardziej konkurować z najlepszymi, bo trafienie figurki w samą blachę daje 1 punkt. Natomiast punktacja 1-0 nie wybacza żadnych błędów i premiuje tylko celne trafienia. Jest stosowana na zawodach najwyższej rangi typu Mistrzostwa Polski, Świata lub Europy, gdzie przyjeżdżają teoretycznie najlepsi strzelcy. Jednak jak podkreślę, to od organizatora danych zawodów zależy stosowana punktacja. Przed rozpoczęciem zawodów organizator ustala grupy strzeleckie. Najczęściej spotykane są grupy dwuosobowe, jeśli impreza jest większa, mogą być one nawet czteroosobowe. Każdy uczestnik zawodów otrzymuje tak zwaną kartę startową, którą tutaj widzicie. Wypełnienie karty startowej ze swoimi danymi jest obowiązkowe. Wpisujemy dane osobowe oraz sprzęt, z jakiego będziemy korzystać na zawodach. I teraz ważne. Na karcie startowej jest podany numer grupy, który odpowiada stanowisku na torze. Po odprawie strzelcy udają się właśnie na stanowiska podane na karcie startowej i stamtąd rozpoczynają konkurencję. Następnie przy stanowisku decydują sami o kolejności strzelania. Często mają miejsce rotacje, na przykład gdy mamy 30 figurek, to pierwsze 15 strzela jeden uczestnik z grupy, potem następuje zmiana i drugi zaczyna jako pierwszy. Można się również zmieniać nawet co 5 stanowisk lub wcale.
Na torze cały czas są sędziowie, wyznaczeni przez organizatora dbający o porządek i przestrzeganie regulaminu strzelectwa terenowego Hunter Field Target. Natomiast w grupie strzelcy sędziują sobie wzajemnie. Gdy jeden strzelec oddaje strzał, drugi zapisuje na karcie startowej jego punkty. Po strzale następuje zmiana. Na koniec takie punkty z toru są sumowane na karcie startowej i jeden z uczestników oddaje ją organizatorowi zawodów. Organizator wpisuje punkty do klasyfikacji generalnej, zwycięża strzelec, który zdobył największą ilość punktów w danym dniu. Jeśli jest to na przykład puchar, te wyniki się również sumują procentowo do pierwszego miejsca. Sędziowanie w grupie jest na zasadzie rywalizacji fair play, dlatego przy punktacji 2-1-0, gdzie strzelec zdobywa jeden punkt za trafienie figurki bez jej przewrócenia, czasami dochodzi do sytuacji, gdzie sędzia w grupie musi zdecydować, czy było trafienie. Niestety nie ma innego systemu na weryfikację, czy śrut trafił figurkę, czy nie, tylko uczciwa rywalizacja. Natomiast przy punktacji 1-0 nie ma tego problemu, ponieważ przewrócenie to jeden punkt, a każdy inny strzał w blachę lub niecelny daje zawsze 0. Strzelanie, jak każde hobby, niestety kosztuje. Niektórzy potrafią w sezonie wydać naprawdę spore pieniądze. Na każde strzelanie wymagana jest opłata około 70 zł. Czasami więcej, rzadziej mniej. Do tego musicie doliczyć sobie koszty dojazdu, a niekiedy nawet noclegu. Do tego paczka śrutu przekracza 50 zł i pomału robi się z tego spory wydatek. Warto mieć to na uwadze. Na szczęście, jeśli są to Wasze pierwsze zawody i chcecie zobaczyć, jak to wygląda i przykładowo sprawdzić swój sprzęt, jesteście zwolnieni z opłaty startowej. Wystarczy zaznaczyć w formularzu, że startujecie po raz pierwszy. Dodatkowo można umówić się z innymi strzelcami na wspólny przejazd i koszty trochę się obniżą. Ja jeżdżę z Krakowa, więc gdyby ktoś był zainteresowany, piszcie do mnie na Instagramie lub Facebooku. Coś wymyślimy. Często pytacie mnie na Facebooku lub w komentarzach, jaka będzie dobra wiatrówka na początek. Moim zdaniem, jeśli zaczynacie przygodę ze strzelectwem terenowym Hunter Field Target, nie jest istotne, z jakiego pneumatyka strzelacie. Sami decydujecie, czy to będzie sprężyna, czy wiatrówka typu PCP. W zasadzie co bardziej Wam odpowiada. Strzelanie z wiatrówki sprężynowej, łamanej lub prostej, będzie miało odrzut. Wymaga to większej ilości treningów i poznania swojego sprzętu, tak aby praktycznie każdy strzał był stabilny i powtarzalny. Jeśli wybierzecie PCP, to macie pneumatyka teoretycznie prostszego w strzelaniu, bo nie ma odrzutu. Ale w tym przypadku musicie posiadać odpowiedni osprzęt do jego ładowania. Tu będzie potrzebna butla i jakaś przejściówka do niej. Na początek wystarczy nawet pompka do ładowania PCP, ale sugeruję nabić powietrze do wiatrówki dzień przed zawodami, bo strzelanie w terenie jest sportem precyzyjnym, wymagającym skupienia, a nie drżących rąk od właśnie wykonanego treningu. Wracając do tematu, jaka wiatrówka na początek? Za mną widzicie tarczę z przestrzelinami, którą zrobiłem na 40 metrów w otwartym terenie. Figurki na tym dystansie mogą mieć dwie wielkości hit zony, tego lizaka, który musimy trafić, czyli 35 mm lub 40 mm okrąg. Wystarczy zatem, że Twoja wiatrówka sprężynowa lub PCP na takim dystansie robi podobne skupienie i będziesz w stanie trafić w figurkę i ją przewrócić, to jest jak najbardziej dobra do strzelectwa terenowego. Na pytanie, czy dobry będzie Hatsan, Artemis, Gammo i tak dalej, nie odpowiem. Mogę jedynie zasugerować mój film o mojej pierwszej wiatrówce PCP lub pierwsza sprężyna, który będzie niebawem na moim kanale. Podlinkuję ten film na końcu tego materiału. Natomiast w mojej opinii, jeśli takie skupienie, jak przed chwilą pokazywałem na 40 metrach, osiągacie ze swojego pneumatyka regularnie, gdy strzelacie, będzie dobrym sprzętem na początek do HFT. Podsumowując, nie potrzebujecie pneumatyka za miliony, które często widzicie na moich filmach. Oczywiście, jeśli wasz budżet pozwala na kupno topowej wiatrówki, to jak najbardziej, ale jeśli zaczynacie lub chcecie zacząć przygodę, nie jest to niezbędne. Na moich filmach często widzicie topowych strzelców z góry rankingu mających długi staż w strzelectwie terenowym. W walce o podium decyduje często zaledwie jeden punkt, dlatego wszystkie elementy strzelectwa terenowego Hunter Field Target, który wygląda na łatwy sport na moich filmach, mają istotny wpływ na zdobyte punkty, szczególnie dla strzelców z góry tabeli. Według mojej opinii ważniejszym elementem waszego nowo kompletowanego sprzętu jest optyka. Gdy wasz pneumatyk strzela celnie, ma ustawione zero, robi dobre skupienie na 40 metrach, to właśnie luneta staje się najważniejsza zaraz po samej wiatrówce. Dzięki dobrej lunecie będziecie sprawnie określać dystans, jaki dzieli Was od figurki. To ona podpowie, czy cel jest blisko, czy daleko, czy dobra siatka na lunecie pozwoli Wam precyzyjnie dobrać poprawkę i oddać celny strzał. Ja często na moich filmach strzelam z różnych karabinków, ale praktycznie zawsze używam jednej, maksymalnie dwóch różnych lunet. Niestety do każdej trzeba się przyzwyczaić. Trenując oko, używając tej samej optyki, będziecie mogli idealnie określać odległość. Teoretycznie zmiana wiatrówki na inną w przypadku PCP to raptem kilka treningów.
Zmiana lunety na inną to niekiedy kilka miesięcy strzelania i przyzwyczajania się do jej jasności, rodzaju krzyża, błędu paralaksy. Są lunety drogie i tanie, jak na przykład March, którego za mną widzicie i z którego już długo strzelam. Jako ciekawostkę podam, że na ostatnich zawodach właśnie luneta podpowiadała mi, że cel jest znacznie bliżej niż szacowałem, ale nie posłuchałem jej i zaliczyłem 0. Dlatego tak ważna jest dobrze dobrana optyka do wiatrówki. Zrobię niedługo film o mojej lunecie, ale wybór odpowiedniej optyki i regularne z niej strzelanie ma bardzo duże znaczenie. Jaką lunetę polecam więc na początek? Według mnie założyłbym sobie budżet między 1000 a 1700 zł. Macie tu kilka możliwości do wyboru. Ja na początek wybrałbym Vortexa albo Valianta. Ja z nich strzelałem i wiem, że się nadają do strzelectwa terenowego Hunter Field Target i nawet doświadczeni strzelcy obecnie ich używają. Oczywiście inni powiedzą swoje zdanie, że nam za mniejsze pieniądze da się kupić albo inne modele. Zaznaczam, że to moje doświadczenie, a wy zrobicie tak naprawdę jak uważacie. Kolejnym elementem niezbędny będzie montaż do lunety. Sugeruję jakiegoś markowego producenta, tu nie ma co oszczędzać. Chyba że chcecie mieć problemy z celnością. Wybór w przedziale 100 do 150 zł na początek myślę, że wystarczy. Przy wiatrówkach sprężynowych pamiętajcie, że nowoczesne montaże nie muszą już mieć tak zwanego kołka stopującego. Ale przed samym założeniem montażu należy przetrzeć szynę waszej wiatrówki sprężynowej, aby usunąć zbędny smar, który może się tam znajdować. No i nie za mocno dokręcamy, żeby nie zniszczyć tubusu lunety. Jak to poprawnie zrobić, podlinkuję Wam film na końcu tego materiału. Na koniec ostatnią ważną kwestią jest dobry śrut. Jest to bardzo ważne i ma bezpośrednio wpływ na celność Waszego pneumatyka. Wśród strzelców terenowych najpopularniejszy jest śrut Exact Diabolo. Zapraszam do mojego filmu o śrucie, jeśli chcecie poznać dokładnie, o co chodzi. Natomiast powiem tylko, że dobrze dobrany śrut do Waszego pneumatyka jest taką samą istotną sprawą jak odpowiednia luneta. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Zachęcam również do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo tylko zostawienie suba zagwarantuje Wam celne strzelanie na 40 metrów. Do zobaczenia na torze. Cześć.
Ale a miałem ją namierzoną.
Ale lepsza jedynka niż...
Chyba zero, nie?